Cześć moi drodzy, tu Ela z Madery. Słuchajcie, dzisiaj jest ostatni pełen dzień na Maderze dla mnie. Nie ukrywam, że na nieszczęście moje się cieszę, że to już koniec. Koniec w tym roku. Jestem strasznie zdenerwowana. Oczywiście nie ma to jak typowy Polak zacząć dnia od narzekania. Gościu wczoraj miał przyjechać na 17. Nie odpisywał na wiadomości, nie odbierał telefonu, a numer był dobry, bo dał mi wizytówkę. Dzisiaj miał przyjść gościu powiedział, od 10 do 15, w tych godzinach przyjdę. Napisał mi o 7 rano 30, że dzisiaj jednak nie przyjdzie, bo ma dużo pracy. A on wie, że jutro wyjeżdżam, ponieważ przedwczoraj do mnie zadzwonił. Mówiłam mu, że ja wyjeżdżam, więc no to dzisiaj będzie ostatni dzień przed wyjazdem. Ja nie wiem, co z nimi jest. Słuchajcie. Jeden super się rozmawiało, widziałam go, sam się polecił w ogóle. Zapytać, czy kogoś zna. I on powiedział, że on może podjechać. Dzisiaj chcieli, żeby przyjechał, bo ja wzięłam sobie, żeby pokorzystać trochę z tego, ze słońca jeszcze. Powiedział, że przyjedzie i nie przyjechał. Powiedział, ale na pewno, na pewno. Gościu mówił idealnie po angielsku, nie? Bo mówi, że on mieszkał w South Africa. No i nie odbiera. Do niego dzisiaj też zadzwoniła, napisałam SMS-a i też nie odbiera. A ten gościu, co mieszkał w Wielkiej Brytanii i pracował na budowie, powiedział, że przyjedzie dzisiaj. I napisał mi wiadomość o 7:30, że nie przyjedzie. I nie wiem. Nawet nie jestem zdenerwowana właściwie, to już się przyzwyczaiłam. Nie wiem, czego się spodziewałam. Nie wiem, czego się spodziewałam. Dobra, ostatni dzień. Nie ukrywam, że już trochę zrobiłam rano, bo złożyłam wszystkie rzeczy, które tutaj zostawiam. Wiecie, teraz walizkę powrotną mam tylko walizkę taką, wiecie, na plecach, na plecy, więc tam włożyłam niektóre część jedzenia. Właściwie większość miejsca pochłania mi moja maszyna do robienia popcornu, bo kto co chce stąd zabrać, na pewno to nie będę robiła. Zabieram to do dzieciaków. To tam wsadziłam właściwie. Mam wypchany, ale nie wiem czym. Czyli te zupki wzięłam w opakowaniach, zupki z proszku. A teraz zastanawiam, czy to w ogóle potrzebuję tych zupki w proszku, może je zostawię. Wzięłam, wiecie, opakowania popcornu i chipsów na dodatkową, wiecie, taką torbę, wiecie, do ręki. Powiem, że tam jest jedzenie, bo jak właściwie jest tam jedzenie. Tylko i wyłącznie jedzenie tam jest.
No i to wszystko. Słuchajcie, jak słońce wychodzi, to tak grzeje, fajnie, naprawdę tak aż czuję, że mam całe ciepłe i aż ubrania, ale jak zachodzi, to jest chłodno. Bo widzicie, po ziemi jest mokra. Padał deszcz, o tam będzie widać. Padał deszcz. Padał deszcz jeszcze niedawno, z 5 minut temu. Jak widzicie, chmurki są, ale też nie ma. Przepraszam. Miałam wymyć włosy, ale w tym zimnie nie chce mi się. Umyję sobie jutro w domu. Tak zwiążę po prostu w kucyka. Wiecie, jak macie długie włosy i macie taki mek, jak macie nieświeże włosy, to możecie sobie w kucyka i cześć. Nikt nie zauważy. No. W ogóle bardzo wcześnie wstałam, o 6:50. Warują. Już najedzone pieski. Jeszcze zostało mi dużo tego jedzenia, ale dam trochę sąsiadom, żeby dawali im, jak nie będzie. Ja sama jestem troszeczkę zdenerwowana do tej gości, bo wczoraj też cały dzień czekałam, chociaż wiecie, wczoraj tak cały czas padał deszcz. Choć po południu, wiecie, miałam okazję, żeby zostać jechać do miasta. Przedwczoraj. Tak. Przedwczoraj mogłam zostać w mieście i sobie połazić dłużej. Wczoraj czekałam tego gościa o 17 miał przyjechać, także też miałam sobie gdzieś iść, ale mówię, nie wiem, czy by miała autokary na 17, żeby była na miejscu. Była 16:30, do niego gościa dzwonię, piszę, od 15 pisałam SMS-a, nie odpisał. No mówię, dobra, może zajęty, powiedział, że pracuje do 15:30. Potem dzwonię i nie odbiera. Potem piszę, nie odpisuje. I mówię, kurna, zmarnowałam dzień. No ale rozpadało się. Padało cały dzień i właśnie od 13, jak powiedziałam wcześniej, była ładna pogoda i już mi się nie opłacało wychodzić. No i dzisiaj przygotowałam się, żeby gdzieś wyjść, ale no będzie padał deszcz po południu. Tak jak powiedziałam wczoraj, że rano ma nie padać, a po południu ma padać. Tak widać, że chmury już tak intensywnie się zbierają. Na moje nieszczęście jutro ma być już ładna pogoda i od jutra ma być poprawiona pogoda. Jak właśnie wyjeżdżam, to zabieram brzydką ze sobą. Cieszcie się, Maderejczycy. Za to w Paryżu bójcie się, bo przychodzą zimne dni. Ela wraca do kraju. <laughs> No. Taka przygoda z tą Maderą, słuchajcie. Ten miesiąc był beznadziejny. Jak teraz przyjechałam za drugim razem w październiku, to mój pierwszy taki powód, priority powiedzmy, było to, że miałam pracować w tej restauracji. Pracowałam 2 dni, była wielka ulewa, gościu powiedział, że zamykał restaurację, bo będzie miał robione remonty. Dobra, rozumiem, miał jakieś przecieki. Pierwszy tydzień poczekałam na niego i ja się musiałam, słuchajcie, upominać. Mówię, no co jest, zaczynamy od następnego tygodnia. A on mówi, a no jeszcze nie, następny tydzień, bo jeszcze nie wyschła tam podłoga i tak dalej. Dobra. Następny tydzień znowu ja się upominałam, czy zaczynamy, czy nie. On mówi, jeszcze nie, następnym tygodniu.
Dobra, ja nie mówię, że tutaj przyjechałam i tak, nie wypożyczałam samochodu, bo były takie dni deszczowe, niedeszczowe, a poza tym myślałam, że wiecie, za kilka dni zacznę pracę, więc po co mam wynajmować samochód. Stresowałam się, uczyłam się języka. On mówił za 2 tygodnie, że jeszcze nie w następnym tygodniu. Za po 3 tygodniach minęło, czy dwóch, nawet już pogubiłam. Ja poszłam do tej restauracji, jak widzieliście na filmach. Okazało się, że jest otwarta restauracja, ale tylko do napojów, więc pisałam mu SMS-a. On mi powiedział, żebym przyszła, przyszłam, zaczęłam pracować i pracowałam tylko na napoje. Rano od 7 do 8, 9 i wieczorem od 18 do 23. Na koniec pracowałam chyba tylko około tygodnia i jeszcze gościu mi zarąbał kasę za czasowo. I co? I za mną. Popracowałam tydzień, powiedziałam mu, że wyjeżdżam, bo wiecie, jak przez te 2-3 tygodnie nie było pracy, ja mówię, dobra, nie będę tu siedziała. Po co mam siedzieć? Beznadzieja. No i kupiłam sobie bilet powrotny do Paryża. Long story short to było. Kupiłam bilet powrotny, wracam jutro. Żałuję czy nie żałuję? Zastanawiam się. Nie wiem, i tak i nie. I nie żałuję, bo tu się nic nie działo. I żałuję, bo będzie bardzo zimno, a tu będzie wtedy ładna pogoda. I bym miała okazję spędzić święta tutaj i Nowy Rok, żebym wiedziała, jak to wszystko wygląda. No ale nie żałuję, bo wiecie, no też święta, Nowy Rok z rodziną spędzę. Chociaż tam nie ukrywam, że będzie teraz bardzo nieładna pogoda. Ma być 7 stopni, no nie narzekam, bo przecież zima nie jest mi czymś obcym, bo wiecie, z Polski jestem, więc no, to jest właśnie tak zwane long story short. Jutro wracam, wzięłam jeden plecak, taki wiecie, szkolny plecak, plus mam torebkę z jedzeniem. Tam są tylko ciastka i popcorn, inny popcorn i chrupki. I nie wiem, czy mi przepuszczą to, bo tak się obawiam na Ryanairze, po prostu jak widzicie, to po prostu w stresie jadę. W stresie jadę, że mnie nie przepuszczą, nie? Będę rozdawała ludziom, czy mogę ci dać, byś tym przeszedł, a potem mi oddasz, jak będzie check-in w samolocie. Zobaczymy, jak będzie. Właśnie takie właśnie latanie tanimi lotami, a potem człowiek się stresuje i chociaż niedużo zapłaciłam. Jakaś 30, nawet nie 30, nawet nie 35 euro za lot w jedną stronę, bez walizki. No. Fajnie, że teraz jak wyszłam, to się chmura stworzyła.
Teraz ogarniałam te rzeczy, wiecie? Kurczę, znowu zrobiło się teraz zimno, ale nie wracam do domu. Ogarniałam te rzeczy w tej szafie. Wszystko włożyłam już do toreb. Ogarnęłam. Posprzątałam wszystkie... Jak to się nazywa? Posprzątałam wszystkie rzeczy, które były na tym biurku. Wiecie, jakieś tam kosmetyki moje, które zostawiam. Nie wszystko będę brała. Jakieś okulary czy coś też mam w Paryżu, więc to nie będę brała. Pochowałam do moich walizek. Właściwie Wam pokażę, chodźcie ze mną. Także to jeszcze nie jest gotowe właściwie, ale tak. Wszystkie moje rzeczy są już w środku. Tu sobie przygotowałam rzeczy, które chcę na siebie nałożyć. Wiecie, ma być zimno we Francji, więc wiem, że to nie byłoby posprzątane, ale więcej było tego wcześniej. Jeszcze muszę trochę ogarnąć. Tutaj rzeczy do prania, ale to ręcznie chyba zrobię. Czyli to nawet czyste, ja tego nie używałam. Chciałam tutaj pomyć to ręcznie, a może teraz wsadzę do pralki, a potem sobie doschnie. No, teraz to wsadzę do pralki może na chwilę. No tutaj jest mój chleb, tej ciastka jeszcze też chciałam wziąć, ale już no nie ma miejsca. Chcę wziąć tą torbę plus tą różową tam. Nie wiem, czy mnie przepuszczą, czy nie. Wiem, że niby nic, ale się boję. Wiecie, jakaś super nie jest lekka, ani ciężka. Jeszcze muszę w ogóle masło moje wziąć z lodówki. Opróżniłam wszystko, moja lodówka. I jeszcze nie świeci pustkami. Muszę jogurt cały zjeść. Jeszcze mam połowę tego jogurtu. Te 3 opakowania chia. Boże, nie wiem, muszę to chyba oddać moim tutaj sąsiadom. Już nawet nie ogarniam tego domku. Dobra, tak to wygląda z mojej strony. Jak widzicie, nic dobrego, nic specjalnego. Poczekajcie, ups. No, także ja już się przygotowuję. Wczoraj trochę posprzątałam, dzisiaj sobie dosprzątałam. A potem wieczorem schowam te rzeczy tutaj do mojego pokoju, który mogę zamknąć. I jak będę wyjeżdżała, to też zamknę na klucz mój dom, bo jak wróciłam teraz, to były drzwi otwarte. Mam nadzieję, że były otwarte, bo psy popchnęły drzwi, a nie ktoś. To tyle. Wszystko muszę do mojego pokoju wsadzić. Moi drodzy, słuchajcie, te dwie kolby są takie duże. Op, patrzcie, wielkość mojej głowy.
<laughs> Te dwie zabieram ze sobą do Francji. Tam popróbujemy. Teraz idę dać, ścięłam 5 sztuk do moich sąsiadów. No, także im trochę dam, bo wiecie, i tak to nie będzie, nie ma, żeby się zmarnowało. Powiem, żeby jakby nie chcieli, to mogą sobie jeszcze pozrywać. Także idę teraz do nich. Sobie patrzcie, ogromniaste są. Po prostu jest wielkość mojego tutaj, widzicie? To jest wielkość właśnie, o. No, wpinaj się. Dobra. W każdym razie wielkość tutaj, jak to się nazywa? Przedramienia. Także widzicie, oczywiście słońce wyszło. Ja tylko cały czas sprzątam, zbieram rzeczy, chowam wszystko, żebym miała na jutro przygotowany dom. Już się orientowałam, o 9:00 mam wyjazd autokaru stąd do Funchal, więc nim pojadę. Muszę wstać, może 7:30 wyjdę, żeby sobie pójść na spokojnie. Stwierdziłam, że nie biorę tych zupek w proszku, bo ja i tak kiedyś to jeszcze wrócę. Zobaczymy. Jak najmniej chcę brać, bo też nie chcę potem mieć niespodzianki na lotnisku. Tak. Wcinam w ogóle cały czas te jogurty. Słuchajcie, właśnie zjadam jogurt ten grecki. Kilogram jogurtu. I sobie pomyślałam, dobra. Mówię tak, mam kilo tego jogurtu greckiego. Już pół kilo zjadłam, słuchajcie. Patrzę się na jogurt grecki, aż mi skręca. Skręca mnie, aż tylko pomyślałam, to już mi tutaj w gardle stoi, bo właśnie przed chwilą jadłam. Tam wkroiłam tego granata ostatniego. Wszystkie jabłka zjadłam. Po prostu mam przesyt. Mam przesyt tego jedzenia, aż mi się niedobrze robi, jak myślę o jedzeniu. Chociaż wiecie, nic konkretnego nie jadłam. Został mi jeszcze jeden bochenek chleba i 4 czy 5, 4 chyba kostki masła. Ale są zamrożone, więc jutro je wezmę do tej lodówki, wiecie, przenośne i postaram się je przewieźć. Powiem, żeby pani po prostu, wiecie, no, to nie ani jest liquid, ani nic, więc może powinno mi przejść. No. No to będzie tyle. I co? I będzie koniec. Właściwie taka ładna pogoda dzisiaj jest. Ciepło, fajnie by się zwiedzało. A ja mam w głowie jutro, żeby, wiecie, żeby iść na ten samolot i mam nadzieję, że mnie przepuszczą. Ja stresuję się już od dzisiaj, że mnie nie przepuszczą z tymi, wiecie, bo mamy tylko jedną torbę. Jedną ja mam wypchaną, a drugą mam, wiecie, też wypchaną, nie? Potem powiedzą, że mam dwie. Zawsze jest stresujące w ogóle. Mam nadzieję, że będzie dużo Polaków na lotnisku, to się poradzę. Żeby może ktoś mi przemycił tutaj moje chipsy i... Wiecie, dla was, bo powiem, a tam chipsy przejdą. Tak, ale przejdą, ale ja mam torbę wypchaną. Rozumiecie? Ja mam dwie torby wypchane, a powinnam mieć jedną. No. Zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie.
Dobra, zmykam do tych sąsiadów, bo jeszcze im nie dałam, tylko tam na górze położyłam te owoce. Są ogromniaste, patrzcie. Takie wzięłam dwie dorodne. Tam jeszcze w ogóle pełno, pełno jest, tego pełno. A jeszcze niektóre są takie malutkie, bo jeszcze będą rosły, więc spokojnie, spokojnie ponad 50 sztuk na pewno będę miała. Spokojnie. A tu jeszcze widzicie? To jeszcze to nie skończyłam. Ojajaj. No ale wiem, że ja teraz nie mam ochoty, ale jak będę, wiecie, w Paryżu pewnie minie 2-3 tygodnie, to będę miała ochotę, więc zobaczymy. Dobra, urywam się, na razie nic nie mam do powiedzenia i pewnie nie będę dzisiaj nagrywała, bo wiem, że się dzisiaj nic nie wydarzy, a jak się wydarzy, to na pewno Wam dam znać. Więc na razie się żegnam, zobaczymy się pewnie jutro, albo zobaczymy się, życie pokaże.